Udział biorą Tatun, Mamuna, Wil pod postacią Sonka, mały olbrzym Gig, Toko, Pinek i Hobolt, dziadek Lesawik oraz Marbas, Foran, Abiger, Omenter i inni marbaci.
Ojej. Marbaci! Idą marbaci!
Wile, schowaj się na strychu.
Zamienię się w pająka. Nie znajdą mnie.
Siedź cicho, zaraz tu będą marbaci.
Szukaj, szukaj, przebiegły tropielcu. Grzeczny Tropcio.
Tropielec złapał ślad. Rozrzucić siano! To jakieś dziwne dziecko.
Wychodź!
Ani mi się śni. Nie lubię was.
Zaraz go wyciągnę.
Przyprowadźcie wieśniaka. To twoje dziecko?
To? Bo ja wiem. Nigdy go tu nie widziałem. Pewnie się tu zaląkł.
Nie wygląda na dziecko wieśniaka. Nie jest do niego podobny.
Pogadamy z nim inaczej.
Depczesz gruszki. Czy ja łażę ci po stole, jak coś jesz?
Może to cię przekona.
O, o! Tropielec znalazł coś jeszcze.
On nie jest dzieckiem. On...
Przestań, mamo. To nic nie da.
Rozsądny chłopak.
Mogę pożegnać się z mamą?
Byle nie trwało to za długo.
Pomyślałem, że jeśli znajdą mnie, to nie będą już szukali Sonka. Poza tym muszę pomóc Gigowi, nie martw się. Wkrótce wrócę sokołem.
Uważaj na siebie.
Trzeba zawiadomić Marbasa. Sami nie damy rady.
Czy jesteś tym dzieckiem, którego szukam?
Spóźniłeś się parę lat. Jestem starszy niż ci się wydaje.
Rozkazuję ci udać się ze mną do Helbergu.
Nie mam ochoty.
Jeśli nie usłuchasz, każę porąbać stodołę i rozpalić ogień nad twoją głową. A jak zabraknie drewna, każę porąbać dom.
Właściwie to i tak siedzę tu jak w więzieniu.
Szefie! Marbaci zabrali wiła i olbrzyma.
Jesteście zdecydowani? To bardzo niebezpieczna wyprawa. Wiecie, jak zażywać z Nikoliny? To na wszelki wypadek, gdyby latawidło zaczęło spadać. Maść ochronna.
Przygotować się. Następny. Uwaga, skaczemy! Uwaga, lądujemy! Są wszyscy?
I ja jestem.
Ja też! Nie przejmuj się, mały. Nasza rodzina jest z tobą.
Przyjemnie mieć towarzystwo w tak nieprzyjemnej sytuacji.
Mamy nad nimi przewagę. Nie wiedzą, że jest nas czterech.
Najgorsze, że jestem głodny.
Poradzisz sobie z tą kratą? Wygląda na mocną.
Wystarczy?
Możesz puścić! Jesteśmy po drugiej stronie!
A co ze mną?
Przyniesiemy ci coś do jedzenia.
Co robimy? Może by zapukać. To Hobolt jak coś wymyśli, to ni wypiął, ni przypiął. Co powiesz? Puk, puk. Dzień dobry, jestem Hobolt z rodziną. Proszę otworzyć. Drzwi się puka.
Znalazłem kamień.
Nie ma nikogo!
Jest spiżarnia.
Wszystko w porządku?
Coś pukało!
Otwierać!
Otwierać! Natychmiast!
Najlepsze pomysły biorą się z brzucha.
Toko uważał, że do głowy wpadają same głodne kawałki, a smakowite pomysły tylko do brzucha.